To sam bym mógł dojść, ale z jak gościem raźnie, bo jeszcze ktoś będzie chciał, żebym się schylił po mydło. Więc wiecie, chociaż tu się nie kąpię, no to więc wiecie.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Ludzie zawsze gadają.
No to prujemy. O Boże, to chodzenie jest najgorsze. Szczególnie, że nie mam o czym gadać. Może wy napiszcie w komentarzach, co u was, jak się czujecie, do której klasy chodzicie, do której idziecie.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Daleko jeszcze?
Jakbyś mi nie przeszkadzał, dawno bylibyśmy na miejscu.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Zawsze to samo.
Niech śniąc...
To się chyba nigdy nie zmieni.
Dobra.
Nie chciałbym być.
Rozmyśliłem się.
Wiesz, gdzie mnie znaleźć.
To się chyba nigdy nie zmieni. Tylko zachowaj to dla siebie.
Coś się tak gościu zaciął.
Inni nie powinni wiedzieć. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Ten też chodzi jakoś.
Zawsze to samo. To się chyba nigdy nie zmieni. To się już więcej.
Czego chcesz?
Oj, gościu byś wiedział.
Znalazłem twoją księgę.
Dobra robota. Teraz mamy wszystkie potrzebne składniki. Zajmę się teraz przygotowaniami.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Kiedy odbędzie się wielkie przywołanie?
Zaczekaj do wieczora. Wtedy przyjdź na dziedziniec świątyni. Tam się zbierzemy i spróbujemy przywołać śniącego.
Może. To się chyba nigdy nie zmieni.
Już jest chyba po północy.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć. Od razu
Prujemy prutasy.
Niech śniący będzie z tobą.
A. Se nie pogada ze mną.
Dobra, wygrałeś!
Spokojnie. Co chcesz? Wygrałeś. Mądra decyzja.
Przecież wygrałem. Dawaj moja podnia. Dobra,
Spokojnie. Co chcesz? Wygrałeś. Mądra decyzja.
no wygrałem. Na loterii. Jeszcze dnia nie ma chyba, nie? Czekajcie. Zapiszę. Czas gry zobaczę. 2 godziny... Nie, 7 godzin. Jak 7 godzin? Nie wiem, jak oni to tam liczą. Co? No już.
Długi czas oczekiwania.
A, widać. Starożytna magia. Nic nie było widać, nie?
Czego chcesz?
Co z moją zapłatą?
A czego chcesz?
Napoje manna. O.
Wystarczy mi ruda.
To powinno zaspokoić twoją chciwość.
Sam jesteś chciwy, ja jestem po prostu fajny.
Do zobaczenia.
Obyś
Dobra, dobra.
Co się stanie teraz?
Wizja była bardzo mglista. Zamiast odpowiedzi dała nam jeszcze więcej pytań. Ale jedna rzecz nie ulega wątpliwości. Widziałem orka w jaskini. W pobliżu znajduje się opuszczone miejsce orkowego kultu. Orkowie chowali tam swoich zmarłych, dlatego nazywamy ten labirynt jaskiń cmentarzyskiem orków. Nasz guru Baal Lukor udał się tam z oddziałem strażników świątynnych. Może znajdą coś, co pozwoli nam wyjaśnić znaczenie wizji. Przydałby mi się ktoś, kto rozejrzy się tam trochę i zda mi raport z sytuacji.
Dlaczego nie pójdziesz tam sam? W końcu jesteś przywódcą Straży Świątynnej.
Moim zadaniem jest ochrona jaśnie oświeconego. Muszę zostać na miejscu, żeby strzec Y'Beriona. Oddałeś obozowi nieocenione usługi. Tylko na tobie mogę polegać. Proszę, udaj się na cmentarzysko orków i dostarcz mi informacji na temat odkryć poczynionych przez strażników.
Natychmiast ruszę w drogę.
Zanim pójdziesz, weź ten pierścień. Niech cię chroni w walce.
Gdzie jest to cmentarzysko orków?
Niedaleko stąd. Nowicjusz Talas wskaże ci drogę. Znajdziesz go na świątynnym dziedzińcu. On będzie twoim przewodnikiem.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Może.
Czekajcie.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Może.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Chcesz zostać silnym wojownikiem, więc szukasz mistrza, który wskaże ci drogę.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
To chwalebne, ale ja nie mogę ci pomóc.
Jeśli myślisz, że...
Poświęcam mój czas tylko członkom Wielkiego Kręgu Straży Świątynnej.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Aha.
To nie ziarno prawdy.
To się chyba nigdy...
Jeśli myślisz, że mam już dość tej paplaniny.
Czekajcie, zapiszę tutaj, pójdziemy na to cmentarzysko orków.
Może?
Gdzie jest ten talas?
Ludzie zawsze gadają.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
A zapalę pochodnie, ale czekaj, tam powinno leżeć.
Zawsze to samo.
Nie będę zużywał pochodni.
Tylko zachować. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Muszę czekać, ja się najpierw udam do nowego obozu.
Tylko zachować to dla siebie.
Może przesadzam, ale wiecie, ja wolę poćwiczyć tą siłę i no walkę bronią jednoręczną. Bo to wiecie, tak się mówi, że to tylko orki, a orki mogą mi natłuc. Więc ja wolę nie ryzykować, kulturalnie pójdę się czegoś nauczyć.
Nie powinien...
Ugryzę bajgla. A, topię się.
To samo.
Nie umiem pływać.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Kto uczył mnie pływać? Nie wiem.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie
To nie mój problem.
Bez nie umie chyba pływać. Nie, umie pływać. Umie.
Wiedziałem, że będą.
Pardon. Sorry. Mój błąd. Mój błąd. Mój błąd. Ech, ile jeszcze drogi zostało? <laughs> Taki kawał. No powiedziałem, że nie chcę.
Kiedyś takie... Kiedy? Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Biegniemy daleko, biegniemy po zioło, biegniemy, bo musimy ze zniczem sobie biegać. Jaką ty masz dziwną rękę, takie udko kurcza, takie skrzydełko kurczaka. Dobra, śpiewam już bez sensu. Powinienem kończyć, spać mi się chce, ale kij z tym. Mamy Serapis. Próbujemy dalej. A jeżeli pytacie coś w komentarzu, a ja o nic nie odpowiadam wam w odcinkach, to wiedzcie, że ja nagrywam jakąś ilość materiału i później wrzucam, więc nie będziecie na bieżąco z odpowiedzią. Jak coś będę starał się odpowiadać w komentarzach. Więc się nie bójcie, ja was lowciam. Nie wiem, czy wy mnie lowciacie, ale ja was lowciam. Ja pitole, jak mi się nie chce tam iść. Nie zbieram foch. Foch! Gdzie ty idziesz? Dobrze ja idę w ogóle? Dobrze. A tu są trzy, to nie można przegapić okazji. Jeszcze deszcz pada, więc wiecie, się wykąpię trochę. O, o czym wam by tu popowiadać? A, no to może wam tak powiem, o co będzie biegać. No, tam trochę wam streszczę, no tam... No, nie streszczę. Bo nie umiem. To musiałem wam to opowiedzieć. A tego nie chcę. No to chwila. O. Ma być minuta 5. Niebo pochmurne. Dziwne te chmury. Wow, 60 FPS-ów. O, aż mnie to oszokło.
61, 60. Się waha od 50. O. No. Jak jestem przy obozach, spada od 20 do 30. Ale gra chodzi świetnie. O, sorry. Pal się. Ja tu decyduję, co ma się palić. A, streszczam, co się stało. Bo tak idziemy, to wam streszczę, co było w tej wizji, bo znam je na pamięć. No, temu i po tylu latach coś tam, coś tam. W końcu skontaktuje się ze śniącym, unosi ten kamień, jakiś taki niebieski dym pomiędzy tych wszystkich uczniów się... Uczniów, co gadam. Pomiędzy tych wszystkich nowicjuszy się taki niebieski dymek robi. Ta wizja, jakiś cmentarz i ork, jakieś jaskinie, takie ork się ten. No i koniec. Iberion pada. Jakby wrócimy z tego cmentarzyska orku, by zdać raport, to się okaże, że on nie żyje. To jest grubsza historia, co się stanie. A ten angar, core angar, czy... No core... Nie wiem, jak on tam ma. Zostanie przywódcą obozu. A resztę się dowiedział, tak wam zaspoilerowałem. A co? Nie będę... Oh, sorry. Aż sobie ziewnąłem. Dochodzimy, no. Otóż to, pochodnie, człowieku. Się wystraszyłem, że mu taki tik zostanie. Gdzie biega z uniesiętą ręką. Patrzcie, zielony dym leci. W Gothicu dwójce też tak jest. W trójce tak już nie ma.
Dość tej paplaniny.
Zawsze to samo.
No nie, muszę iść spać, ale nie.
To nie mój problem.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Muszę jeszcze nagrać.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Jeszcze z wami to do tej świątyni pójdę, do tego cmentarzyska orków.
Inni nie powinni wiedzieć.
Żeby było fajnie. A przyjdziemy się. A co? Co zapiszę, bo już nie będę go mijał. A zmierzę się z Lewusem.
Witaj.
Od tej pory możesz sam sobie biegać z tą wodą.
Czyżby? A co, masz coś lepszego do roboty? Chyba muszę ci przypomnieć, kto tu jest szefem.
Zobaczymy.
Facet ma już dość!
Dałem wszystko, co masz. I już nic nie masz. Czekamy, aż on wstanie. O, 600 bryłek rudy już jest. Łomotacz.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować. Witaj. Spuściłeś mi niezłe baty, stary. To była dobra walka, ale już się skończyła.
Co słychać, przyjacielu?
Człowieku, czego chcesz?
Chciałem zobaczyć, co u ciebie słychać.
Ja mogę sobie przejść jakiś staranie trenować jakiś nowy cios. Przecież tu nie ma żadnych nowych ciosów, ale.
Hej, słyszałem.